Możemy wspomóc przewalczenie tych stanów lękowych, które zostały po leczeniu.
Mhm. Tak.
W takim stopniu, żeby osoba zrozumiała, co się zadziało, co się dzieje teraz i tak dalej, i tak dalej. Żeby zaczęła funkcjonować normalnie.
Bo zwróćcie uwagę, tak, bo ten lęk pewnie pozostanie już do końca. To nie oszukujmy się. Lęk pozostanie, tak? Tylko chodzi o to, jak my reagujemy na ten lęk.
Mhm.
Bo szczerze mówiąc, po przejściu takim jak, jak choroba onkologiczna, to jest bardzo mocne, traumatyczne doświadczenie życiowe i ciało pamięta ten stres, więc ten lęk będzie z nami. Tylko pytanie, jak my na niego reagujemy. Czy będzie nas paraliżował i zagłębiał nas mocniej, mocniej do tej czarnej dziury, czy może jednak okej, pamiętam, idziemy dalej.
Dokładnie. Eee, na pewno warto w okresach, jeżeli już jest osoba po leczeniu e, i są wizyty kontrolne, nie? Co pół roku, co rok, co ileś.
Zbliża się stres przed każdą wizytą kontrolną.
Więc na pewno w tym okresie warto włożyć akupunkturę e, po to, żeby rozbić ten poziom stresu, żeby go obniżyć.
Tak, bo nie pamiętajmy, że stres powoduje choroby. Stres wpływa na to, że mamy osłabioną odporność i coś się dzieje. Więc jak możemy akupunkturą wpłynąć na to, a możemy wpłynąć, że ten poziom stresu jest zredukowany, to róbmy to. I zdecydowanie przed tymi wizytami kontrolnymi.
Dokładnie.